Lechia przegrywa w derbach. W rugbowych derbach Trójmiasta mieliśmy wyrównaną pierwszą połowę dzięki dobrej grze rugbistów Drew Pal 2 Lechia Gdańsk. W drugiej połowie lepiej zaprezentowała się drużyna gdyńskich Bulldogów. Końcowy wynik spotkania 30-48 dla Life Style Catering Rugby Club Arka Gdynia. Marek Płonka, trener Drew Pal 2 RC Lechia Gdańsk, zauważa, że brakuje koncentracji.
Pierwsza połowa, myślę, że pod nasze dyktando delikatnie. W drugiej połowie Arka gdzieś nam tam odjechała przez nasze błędy. Szkoda, bo mamy problemy z wchodzeniem albo w tą pierwszą połowę, albo w drugą. Gdzieś tam brakuje tej koncentracji. Uczulamy zawodników na to jako trenerzy, no ale wiadomo, taki jest sport. Gra się z błędów przeciwnika, wygrywa drużyna bardziej skuteczna. Gratulacje dla Arki. Zagrali dzisiaj dojrzale, mimo też słabszych momentów zdołali podnieść się i zagrać bardzo dobrą drugą połowę. Także, tak jak powiedziałem tutaj wcześniej, no, życzę im powodzenia w dalszych meczach, a my bierzemy się do pracy. Uważam, że w stosunku do meczu z Ogniwem zrobiliśmy duży krok do przodu, a te kroki będziemy dalej stawiać tylko do przodu, już nie do tyłu.
Za dużo błędów, mówi Łukasz Szostek, trener Life Style Catering Rugby Club Arka Gdynia.
Mecz się składa z dwóch połów. Pierwszą połowę przegraliśmy, ale też mieliśmy sytuacje, które mogliśmy skończyć. Za dużo błędów, które sędzia zamieniał na rzut karny. Lechia nas spychała do defensywy, zamiast atakować, to obroniliśmy. W drugiej połowie zagraliśmy to, co powinniśmy grać cały czas. Wydaje się, że ten mecz mieliśmy pod kontrolą. Są rzeczy do poprawy, pracujemy dalej. Zapunktowaliśmy dzisiaj i to było najważniejsze.